Siemaneczko Liska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek, na który pewnie większość osób czekała, czyli będziemy oglądali mój pierwszy film na, na kanale. A pierwszym filmem na kanale i pierwszą serią... Nie wiem, czy coś było, poczekajcie, w ogóle było? Ja pamiętam, że nagrywałem kiedyś odcinek jeszcze. A poczekajcie, aż sprawdzę z ciekawości, czy jeszcze był odcinek. Był odcinek, przepraszam. Był odcinek. Nie zarzucać mi, że nie kontynuuję tej serii. Trzy miesiące tam był odcinek. To jest naprawdę niedawno. Więc dobra, skupię się na temacie, który mieliśmy zrobić, czyli będziemy oglądali pierwsze, pierwszy film na YouTube, mój film na YouTube. Więc wchodzimy. Pierwsze, co mi się rzuca oczy, to sto pięćdziesiąt wyświetleń. I rzucony trzydziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego rok, siedemnaście łapek, dwie w dół, komentarze jakieś tam są. Więc się skupmy i zaczynajmy, bo będzie się działo. I od początku.
Mam szóstą. Siema, siemanko ludziska, z tej
Siema, siemanko, wiadomo, to siema to było takie rozpoczęcie kanału, takie po prostu full wypas, początek. Leć, lećmy dalej, bo już mam tyle do powiedzenia rzeczy.
strony Mikołaj, to jest mój pierwszy odcinek
Z tej strony Mikołaj. To jest przywitanie, którego już nigdy pewnie nie usłyszycie, ale kiedyś było. To zdradza bardzo dużo, ale już nie gadając, przejdźmy dalej. Dobra.
na moim kanale. Dzisiaj, dzisiaj będziemy sobie grali w grę Clash Royale.
Clash Royale. No, Clash Royale.
Mam szóstą arenę. Po, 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 powinienem zaczynać od pierwszej, ale już tak wyszło.
No właśnie tak wyszło. Nie, nie, nieważne jak wyszło, ale wyszło. Bo te konto to jest moje jedyne i pewnie inaczej bym tego nie wbił w ogóle. Więc dobrze jest.
Miejmy nadzieję, że wygram teraz.
No, wygrasz cały puchar. Zresztą nie wiem.
Ostatnio przegrywam.
<laughs> Ostatnio przegrywam. Dziwne, nie?
Mam słaby deck, ale muszę zmienić deck, bo mam słaby.
Mam sobie deck. Muszę zmienić deck, bo mam słaby.
Na pewno Mortara zamienię.
Mam sobie deck, muszę zmienić deck, mam słaby deck. Cały, cało, cała sensacja, wszystko co mówiłem, to dzisiaj jest przeze mnie niezrozumiane. I moje słowa, które też mówię teraz, też są dla mnie niezrozumiałe. Realne, realne, lećmy dalej.
I witchkę dam do deku.
Właśnie na środek, bo już trochę zaczyna mnie to nudzić.
A króla, bo nie chce mi się drugiej wieżyczki niszczyć.
Pa, jaki deck w ogóle, czeka, to się nazywało Witchka i Muszkieterka. To, kurczę, zniszczy wszystko. Dosłownie wszystko.
Co postawimy?
Patrzcie, nawet szumów nie ma. Profesjonalne wygłuszenie. Nieważne, że na tablecie, ale wygłuszenie. O kurczę, z drugiej strony masz problem, typie. Pa! Ten, ten klik, słyszeliście to? Ale to było emocjonalne. Pa, jak leci w ogóle. Na Dragona sobie. A nie?
Musimy teraz to chronić.
Musimy teraz to chronić. Słuchajcie, bo to święte słowa.
Do, dołem Walkyry polecimy.
Walkirię poleciłem. Dobra, trochę dalej damy.
Dobra, mam nadzieję, miejmy nadzieję, że to zatrzyma.
To je dosłownie zatrzymało. Ty, jaki kozak w ogóle.
To to puścimy i będę musiał tutaj Wizarda spróbować.
Wiecie, jakie to jakość jest? dwieście czterdzieści p. Widać, że nagrywałem w cztery K Ultra H D.
Wizarda spróbować. Dobra.
Jakość cztery K, jak wspomniałem.
No nie!
O nie!
No nie, dogrywka będzie najgorzej.
Najgorzej, ty. A kto to tak powiedział w ogóle? A, no chyba już powiedział. Ty, obroń chłop. Pa, cuda się.
No, słabą sytuację mam, bym powiedział.
No nie aż tak. Nie jest tak źle, jak myślisz.
No już koniec. Ale wygrałem, na szczęście to jedną wieżyczkę mi się udało zniszczyć.
<laughs> To jedną wieżyczkę mi się udało, jedyną w życiu.
Plus trzydzieści. Zagram jeszcze jedną rundę i będę kończyć.
No, kończyć. Na herbatkę. Na ciasteczko.
Dobra, to też wygram.
<laughs> Nie bądź taki pewny.
Dobra. No to tutaj zaczniemy Baby Dragonem.
Baby Dragonem.
I teraz postawimy muszkieterkę.
Co ty postawił? No trzeba...
Tutaj go, Goblin Barrela puścimy.
Boże, typie.
No nie.
Ej, no zmniejszę trochę naszą głowę.
Patrz, ale bije. Ale atak leci, nie dam rady.
<laughs> Słyszy, jaki atak leci.
No, no to lipa.
No to lipa. No to lipa. No faktycznie lipa.
Nie obronię tego.
Nie, ten mój głos.
Maria, no.
Nie, zmieniło się trochę, ale niewiele, naprawdę. Niewiele, bardzo niewiele.
No nie, jeszcze tego postawił. Mm.
Nie, jeszcze tego postawił. Tego, czego, czego, bo ja nie patrzyłem. Dobra, nieważne. Tego czego postawił.
No nie!
Dwa, to się... O nie!
O typie!
No i sto trzydzieści sześć H P na wieżyczce.
sto trzydzieści sześć.
Przegrałem.
sto trzydzieści sześć. Tak się wypowiada, więc... Dobra. No, to postawi.
Chyba że jakoś uchronię się.
No, raczej się nie obroni.
No to ładnie.
No to ładnie, wiesz, typie, trafię.
No nie, no nie, szybko.
No nie, szybko. Szybko ratuj, bo dwa uderzenia i po tobie.
No nie.
Nie.
Zdążył.
Dobra, tym smutnym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli oglądanie kolejnego odcinka. A ja się z wami pożegnam w żałobie, smutku, gdzie przegrałem. No i cześć.